Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Świat Kryptowalut, a tematem dzisiejszego filmiku będzie to, jakie są kryptowaluty dostępne do monitorowania przy pomocy takiego specjalnego oprogramowania Bloomberg Terminal. Dane oto oprogramowanie jest wykorzystywane przez różne banki, instytucje finansowe, a także nawet po prostu ludzi, którzy chcą mieć dostęp do informacji, która pozwala dla nich na podejmowanie decyzji związanych właśnie z pieniędzmi. Ja bym nazwał ten Bloomberg Terminal takim oto agregatorem właśnie informacji, gdzie w jednym miejscu można zdobyć naprawdę bardzo dużo wartościowej informacji, którą potem można wykorzystywać już przy swoich inwestycjach. Więc dane oto oprogramowanie jest bardzo i to bardzo drogie. Nawet jeśli sobie zajdziemy na Wikipedię, zobaczymy, że oprogramowanie dane oto kosztuje kilkadziesiąt tysięcy dolarów za taki jeden terminal, a ten jeden terminal wygląda następująco. Sam miałem właśnie do czynienia z danym oto terminalem, więc powiedzmy ta sama cena, którą opłaca właśnie ta instytucja, gdzie mam właśnie dostęp do danego oto terminalu, jest naprawdę bardzo i to bardzo pokaźna, ale oczywiście też dane oto oprogramowanie jest w miarę powiedzmy pożyteczne dla osób, które chcą profesjonalnie działać w rynku tutaj finansowym. I na co bym właśnie tutaj zwrócił uwagę, że tych terminali ogółem na całym świecie jest teraz ponad 325 tysięcy właśnie użytkowników, którzy właśnie korzystają z danych oto terminali i to jest też taki dobry chyba znak dla kryptowaluciarzy, dla osób, które są w świecie kryptowalut, bo i tutaj możemy dostrzec, że osoby, które korzystają z danego to oprogramowania, a są to najczęściej osoby, które zarządzają naprawdę dużymi pieniędzmi, mogą także dowiedzieć się o kryptowalutach, bo właśnie w danym oto powiedzmy terminalu można dowiedzieć się o cenach kryptowalut, takich jak Bitcoin, Ethereum, Solana, Cardano i wiele innych. I dlaczego właśnie chciałbym właśnie zwrócić Waszą uwagę na to, jakie są dostępne tutaj kryptowaluty. No bo część influencerów powie, że możliwe będzie jakiś bullrun, możliwie będzie znowu wzrost kryptowalut, że będzie, nie wiem, Bitcoin 200, 500, milion dolarów w jakiejś tam perspektywie czasu, ale ja bym chyba zwrócił uwagę bardziej na to w danym oto filmiku, jakie są kryptowaluty przedstawione dla potencjalnych inwestorów w jakieś te różne kryptowaluty z tego punktu widzenia użytkownika tego Bloomberg Terminalu, którego żeby wykorzystywać, trzeba mieć naprawdę dosyć dużą liczbę pieniędzy, ale to jest taki powiedzmy też wzgląd z tej perspektywy że nie wszystkie kryptowaluty, które widzimy na przykład na tym samym CoinMarketCapie, są dostępne w danym oto takim specjalistycznym oprogramowaniu, z którego korzystają naprawdę profesjonaliści. Więc ja, mając dostęp do danego to oprogramowania na daną chwilę, też zrobiłem zdjęcia jakiś czas temu, to właśnie było 23 kwietnia, jakie są dostępne kryptowaluty przy pomocy danego to oprogramowania. I tutaj właśnie dla Was ich i przedstawiam. Oczywiście trzeba mieć na uwadze to, że ta osoba lub powiedzmy ten dział w firmie Bloomberga, który odpowiadał za stworzenie danego to spisku, może on jego nie chce aktualizować tak zbyt często, bo sama ta powiedzmy dodanie jakiejś kryptowaluty do danego to spisku to też jest taki dobry indykator, no bo Bloomberg jest właśnie znany w świecie finansów jako takie w miarę rzetelne właśnie podawanie informacji, jako taki agregator informacji, że można sprawdzić na przykład takie różne informacje z wielu źródeł lub po prostu w tym jednym miejscu możemy dowiedzieć się informacji od różnych ekspertów i kliknąc jednym klikiem właśnie myszki, dowiedzieć się na przykład informacje z 5-10 źródeł i to wszystko w jednym miejscu właśnie w miarę wygodny sposób. A więc tak wracając chyba co do tego zdjęcia, co my tutaj możemy zobaczyć, że przy pomocy tego Bloomberg Terminalu można dowiedzieć się aktualną cenę właśnie Bitcoina. Tutaj mamy Enjin Coina, Dasha, Terra Classic, Axie Infinity, Elronda, Zcasha, Tezosa, Decentralanda, Flow, Ioty, Sanda, EOS, jak wziąłem tutaj, już miał jakiś tam nowy rebranding, teraz chyba się nazywa A, Makera, Staxa, Fantoma, Filecoina, Algoranda, ale co tutaj też nawet bym zwrócił uwagę, że w tym całym spisku jest też i Litecoin, też właśnie jedna z takich starszych, powiedzmy tutaj kryptowalut. Oczywiście tutaj mamy też i Bitcoin Casha, mamy też oczywiście tę popularną Solanę, Internet Computer, Cosmos, Polkadota i te powiedzmy takie oto kryptowaluty, które powiedzmy no, są w miarę no, jakby popularne w świecie kryptowalut, ale też chyba dla osób, które no, są wielbicielami lub może należą do jakiegoś tam stopniu do tej wielbicieli, powiedzmy Dogecoina, więc tak samo tutaj znajduje się Dogecoin, więc kto by co nie mówił o Dogecoinie, czy to jest zła kryptowaluta, czy jest to dobra kryptowaluta, czy to jest memecoin, czy to nie jest memecoin, czy można powiedzieć można chyba dyskutować na konto tego, jaką kryptowalutą jest Dogecoin, ale faktem jest to, że z Dogecoina dosyć dużo kto korzysta, przy pomocy Dogecoina dużo kto dokonuje różnych transakcji, kupuje coś tam, sprzedaje. Powiedzmy, to jest jakaś taka kryptowaluta, która, co by kto tam nie mówił, ale jest bardziej żywa niż wiele tysięcy kryptowalut, które są jako tako zbytnio nieżywe. I na co my też zwrócić uwagę, że tutaj z takich powiedzmy a la memecoinów jest też i Shiba Inu, więc powiedzmy te W tym oto spisku, z tego co ja zwróciłem uwagę, to powiedzmy takich oto kryptowalut, które można w jakimś tam stopniu zaliczyć do tego świata memcoinowego, to są tylko dwie kryptowaluty, więc co by nie było, chyba właśnie to oto oprogramowanie Bloomberg Terminal no nie starało się powiedzmy dawać jakichś tych kryptowalut, tych memcoinowych zbyt dużo do danego oto spisku, no bo jak nie jak Bloomberg to jest tak bardziej poważna instytucja i oni nie chcieliby zbytnio, żeby po prostu byłoby w tym spisku jakieś takie memcoinowe kryptowaluty, bo też nie chciałby chyba narazić ludzi na to, że ludzie by kupowali jakieś te memcoiny, profesjonalni inwestorzy, bankierzy i temu podobne, żeby potem po prostu klienci też nie stracili właśnie swoich pieniędzy. Ale to też jest właśnie taki chyba dobry spisek pod tym względem, że można zwrócić uwagę na to, jakie kryptowaluty są powiedzmy w tym polu informacyjnym profesjonalnych inwestorów, bo trzeba też często zwracać uwagę na to, że jeśli już chcecie kupować kryptowalutę z nadzieją na to, że to będzie jakiś gem, że wy zrobicie, nie wiem, x100, x1000 przy pomocy danej oto kryptowaluty, trzeba zwrócić uwagę, czy dana oto kryptowaluta jest w takich różnych monitorach, z którego korzystają profesjonalni inwestorzy, żeby byłby potencjalny, tak nazwijmy to, zastrzyk gotówki, że po prostu ktoś dużo pieniędzy zainwestuje w daną oto kryptowalutę i właśnie w ten oto sposób cena danej oto kryptowaluty po prostu wzrośnie. Więc trzeba zwracać właśnie na to też uwagę, z jakich powiedzmy narzędzi korzystają profesjonalni inwestorzy i to powiedzmy była taka chyba dla Was ciekawostka. I gdy następny raz będziecie zaglądać na przykład na CoinMarketCapa, możecie pociekawić się, o jakich kryptowalutach wiedzą Amerykanie, o jakich kryptowalutach wiedzą amerykańscy inwestorzy, które inwestują miliony, dziesiątki, może nawet i setki milionów w akcje, ale potencjalnie mogą też zainwestować dużo pieniędzy w te same kryptowaluty. Bo kto wie, oczywiście jeśli dojdziemy do tego, że państwa zaczną po prostu tworzyć rezerwy kryptowalutowe, to możemy liczyć też na to, że w danych oto rezerwach no, będzie na przykład Bitcoin, no byłoby tak najbardziej logicznie, żeby w tych rezerwach państwowych byłby Bitcoin, no bo Bitcoin jest taką kryptowalutą, którą dużo kto posiada, dużo kto jego kupuje, sprzedaje, więc to jest tak powiedzmy takie aktywo, które ma jakoś tam powiedzmy zbyt, że można powiedzmy komuś sprzedać, ktoś może to kupić i po prostu jest dosyć duże grono potencjalnych zainteresowanych. I właśnie co jest chyba jeden z większych plusów w tym samym Bitcoinie, jeśli będzie stworzona ta rezerwa w niektórych tam państwach, to będzie chyba jeden z takich większych plusów, że jeśli państwo będzie miało jakieś problemy też finansowe, to one będzie mogło pożyczyć pieniądze pod zastaw bitcoinów. Więc to jest tak, nazwijmy, może też jedno z takich zastosowań, które mogliście widzieć w świecie DeFi'a, że chcesz zrobić powiedzmy jakąś transakcję, chcesz pożyczyć pieniądze, no to musisz coś dać w zastaw. Więc państwa będą po prostu, jeśli oni będą posiadali na przykład bardzo dużo bitcoinów, to oni będą mogli po prostu pod zastaw tych oto bitcoinów wziąć pożyczki. I jeśli tych pożyczków nie mogą zwrócić, no to wtedy będą musieli oddać właśnie te swoje bitcoiny. Więc to z perspektywy takiej przyszłości pomysł wygląda nawet ciekawie, a kto wie, może w tych rezerwach będą też jakieś inne kryptowaluty typu tam Trona, Algoranda, Joty, a kto wie, może nawet będzie Dogecoin, kto wie, może okaże się, nie wiem, za 50-100 lat, że może Dogecoin będzie tą, powiedzmy, światową walutą, znaczy kryptowalutą rezerwową, że będą oddzielne rezerwy, będą oddzielne miejsca, gdzie będą składowane, trzymane właśnie te oto Dogecoiny. Jeśli państwo zechce pożyczyć pieniądze, no to po prostu będzie pożyczało na przykład od innego państwa, ale że jeśli swoich zobowiązań państwo nie będzie wykonywało, to będzie musiało dawać swoje Dogecoiny. Oczywiście tutaj pożyjemy, zobaczymy, a co do właśnie tego tematu danego to filmiku, myślę, że chyba to będzie koniec dla osób, które są zainteresowane, żebym sprawdził jakieś niektóre funkcje związane z Bloomberg Terminalem co do świata kryptowalut. To oczywiście możecie napisać o tym w komentarzach i oczywiście z miłą chęcią przy wolnej chwili spróbuję po prostu sprawdzić więcej informacji co do świata kryptowalut, której właśnie dostępna przy pomocy danego to oprogramowania, bo jako że dane oto oprogramowanie jest naprawdę dosyć drogie i nie jest chyba dostępne dla wielkich mas ludzi, no to kto zainteresowany, kto ma jakieś zapytania, żebym właśnie sprawdził przy pomocy tego Bloomberg Terminalu, zrobił jakieś tam zdjęcia i potem to przedstawił w filmiku, no to zapraszam do sekcji komentarzy. A ja dziękuję wszystkim za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych filmikach ze świata kryptowalut. Do widzenia.